W moim przypadku stało się tak, że ja pracowałem kiedyś w kopalni, ale uległem wypadkowi i poszedłem na rentę. Byłem na tej rencie, no i na tej rencie no byłem to w młodym wieku. Popadłem w chorobę alkoholową, bo co dzień był, był alkohol, no bo nie było dla mnie zajęcia, nie było nic. No na rentę, no to już myślę, że to już przegrane moje życie.
Nie miałam możliwości podjąć jak na razie pracy w innym zakładzie, więc przyszłam tutaj, dowiedziałam się od znajomych i przyszłam spróbować.
W zeszłym roku zmarł mi mąż yy, i zostałam sama z synem. Korzystałam z mopsu, więc troszeczkę mało tych pieniążków jednak, bo tu trzeba i mieszkanie opłacić, i, i prąd, i wodę, i, i, i wszystko.
Zostałam bez pracy i udałam się do naszego żywieckiego mopsu.
Ja jestem po wylewie. Poszedłem do mopsu i powiedziałem, że żeby mi znaleźli jakąś pracę. Tam mnie pani poinstruowała, że jest taka fundacja, Żywiecka Fundacja Rozwoju, Centrum Integracji Społecznej.
C I S znalazłam dzięki mopsowi, gdzie byłam pod opieką z moimi dziećmi zaraz po rozwodzie.
Znalazłam się w C I S-ie dwa lata temu z polecenia znajomego, bo miałam problemy ze znalezieniem pracy.
Straciłyśmy pracę, bo moja firma zbankrutowała. dwadzieścia siedem lat już pracowałam, także jakieś tam doświadczenie miałam. No i w końcu nagle bum, nie mam pracy. Co tu robić?
Zrobiono nam badania psychologiczne i dzięki temu znaleziono odpowiedni zawód.
Ja jestem po, po szkole budowlanej, więc miałem tutaj takie prace z meblami, z budowlanymi rzeczami.
Chciałam iść do remontówki. Bardzo to lubię, bardzo lubię malowanie, jakieś takie zajęcia typowo męskie. No a później zobaczyłam właśnie pracownię renowacyjną i pomyślałam, że właśnie to będzie to. Szlifierki, wkrętarki, mi się to bardzo podoba, no i przede wszystkim te meble.
Pracuje się tutaj z materiałami z odzysku. Generalnie staramy się być ekologiczną firmą. Wszystkie materiały, jakie się używa, były tutaj od początku. Jest stryszek, na którym jest materiał stary.
Tak, są takie warsztaty właściwie, to nie jest praca, bo też zarobki to mamy takie symboliczne. No ale, ale są, no da się wyżyć. No, fajna praca, no, to taka renowacja, nigdy tego nie robiłem. No. Coś robimy dla ludzi.
To na przykład jak my robiliśmy tutaj, są te no, wieszaki, to jest ze starego drzewa, to trzeba było wyczyścić pięknie, wymalować później. I za starego można zrobić nowe.
No dobra, myślę, że to mamy.
Hmm.
Przyjęłam się pierwszy do pierwszej pracowni sprzątającej, przepracowałam w niej rok, potem miałam pół roku stażu z Urzędu Pracy, a teraz jestem obecnie w drugim projekcie w pracowni gastronomicznej. Nauczyłam się robić kotleciki jajeczne. Zaprezentowałam je mojej rodzinie i moja rodzina była zachwycona. Mój brat prosi, żebym mu co jakiś czas robiła, bo bardzo mu smakują.
Nie było żadnych problemów, żebym mogła zadzwonić do dzieci w czasie pracy.
Uczyłam się tam w biurze takich podstawowych biurowych rzeczy i, i, i listy obecności i tak zanieść, przynieść jakąś pocztę. No i tak zostało. No i zostałam przyjęta i trwa to do, po dzień dzisiejszy.
Nie była jakaś praca, że normy jakieś, czy tam jakiś akord, jak to można nazwać, tylko to była praca na luzie i to mi sprawiało satysfakcję. No i nikt mi nie mówił, że to jest za mało, czy za dużo. Robiłem tyle, ile, ile mogłem,
Mamy takie wspaniałe tutaj też właśnie zajęcia, że też uczymy się właśnie tej asertywności.
Chodzę teraz na ten kurs gastronomiczny, zdecydowałam się, no bo trzeba było gdzieś jakiś kurs zdobyć i namówiła mi tu właśnie szefowa, idź, bo to ci się może przydać. No ja mam pięćdziesiąt pięć lat. <laughs> Mówię, ale nie wiem, jak długo będę żyć, ale może mi się to przyda i może gdzieś się załapię.
Szkołę średnią skończyłam.
Po pięciu latach od ukończenia szkoły zdecydowałam się podejść do matury.
No, wysłałem mnie na kurs kucharza.
ale warto przyjść, choćby dlatego, żeby się, żeby się odnaleźć.
Mnie na przykład warto było, opłacał się przyjść. Tak.
Otwarłam się na ludzi, taka się zrobiłam troszkę bardziej odważna, bo miałam zawsze jakieś takie kompleksy, jakieś takie bariery, żeby się przełamać w stosunku do ludzi.
Szkoła charakteru, samodyscyplina i po prostu panowanie nad, nad samym sobą, to można się tego tutaj nauczyć.
Ja nie chodziłem do nikogo, że chcę pracę albo coś, bo nawet się wstydziłem tego chodzić. No a tu mi powiedzieli, że mogę być w programie, uczestniczyć u nich w programie. I takie u mnie było dowartościowanie.
Ludzie mi zarzucają zawsze, że mam słomiany zapał, że jak coś zaczynam, to tego nie kończę. A tutaj niestety tak sobie, na to sobie nie mogę pozwolić. I tej sumienności się tu nauczyłem.
Znalazłam sobie sama pracę. Wzięłam sobie życie za, jak to się mówi, za rogi i ym, spróbowałam w McDonaldzie u nas w Żywcu, na miejscu. Bardzo szybko zostałam instruktorem, dalej pracuję na tym stanowisku i dalej się rozwijam.
Najważniejszy moment, no ścisłe, to chyba to, jak pierwszą pensję dostałem, no bo uczciwie była zarobiona. To mnie motywowało, żeby następne miesiące e, no dalej pracować.
Jeżeli chodzi o to, kogo tu spotkałem, to jestem bardzo zadowolony.
Poznałam dużo ciekawych ludzi, utrzymuję z niektórymi kontakty, takie bliższe, nawet przyjaźnie się zawiązały. Także myślę, że z każdego tego okresu wyszło coś pozytywnego dla mnie.
I wspominam bardzo mile i będę wspominać, dokąd będę żyć. <laughs>
I mamy też te różne takie spotkania, tak jak na przykład mieliśmy teraz ognisko, no, że można się zintegrować.
Wszyscy dla siebie byliśmy tacy koleżeńscy, bliscy. No i, no i były czasami żarty i śmianie.
Super mam towarzystwo, super szefową, więc naprawdę z taką wielką ochotą tutaj idę, naprawdę z bardzo wielką ochotą.
Tu ludzie otwierają serce wręcz.
Tutaj mnie bardzo dużo osób dopingowało, wspierało, bo jak człowiek ma takie wsparcie, to czuje, że dam sobie radę, bo ktoś we mnie wierzy, ktoś mi pomoże.
Wiedziałem, że trafiłem w perfekt miejsce.
Tu jest uśmiech, tu jest szczerość. Naprawdę bardzo e, łatwo tutaj wejść, e, tak prosto z ulicy. Nie ma z tym najmniejszego problemu.
Tu jest ta właśnie ta pozytywna energia. Tu nie ma na przykład takiego, jak jest gdzie indziej po pracy, nie? Ta rygor i, i w ogóle. Tu jest tak na luzie, człowiek przychodzi na luzie. Tu się czuje tak jak w domu. Gotujesz tak, jakbyś gotował dla, dla rodziny.
Praca z ludźmi dużo daje. Człowiek właśnie, właśnie przestaje być taki zamknięty w sobie, ale ja wiem, że ja tu lubię przychodzić. <laughs>
Naprawdę warto. Warto, bo są fajni ludzie, kierownictwo też jest bardzo fajne. Mają fajne podejście do ludzi. Tyle.